Witam Was serdecznie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe, zajmuję się sprzedażą oraz serwisem ekspresów do kawy marki Jura. Na dzisiejszym krótkim filmiku pokażę Wam, drodzy widzowie, jak naprawić ekspres Jura w 3 sekundy i zaoszczędzić 400-500 zł. Jest to możliwe. Ale zanim, słuchajcie, to Wam pokażę. Zrobię kawę cold brew dla siebie, ponieważ dzisiaj jest bardzo gorąco. Upał straszny. Do tego posłuży oczywiście kawa Primocaffe Diamante. Wielu Was pyta, czy ta kawa jest smaczna. Zawsze starałem się unikać odpowiedzi, ale myślę, że jestem winny Wam jednak tą odpowiedź tak naprawdę i tą moją opinię. Nie wiem, czy jesteście na nią gotowi tak naprawdę, bo moim zdaniem, ale skoro tak nalegacie, powiem Wam wprost. Kawa Primocaffe Diamante jest zajebista. Nadaje się również do kawy cold brew. Żeby kawę cold brew zrobić, trzeba mieć takie cudo, czyli ekspres do kawy Jura Z10, który jest po prostu genialnym ekspresem, mega, mega uniwersalnym, potrafiący wszystko, czyli jest to taka kawiarnia w domu. Co? Robię cold brew. Pokażę Wam, jak ja to dzisiaj robię, choć dzisiaj mam ochotę dzisiaj z tonikiem zrobię kawę cold brew. Zmieniamy sobie oczywiście tutaj śnieżynkę, ciach, żeby było na zimno, bo jeżeli zrobicie kawę cold brew, nie cold brew, czyli gorącą kawę, to zaraz, słuchajcie, lód się Wam roztopi, nie? Jeżeli poczekacie, aż kawa ostygnie, to z kolei będzie kwaskowa. Cold brew jest jedyną swoim rodzaju kawą i w lecie, w upały. To jest super temat, zobaczcie. Będzie potrzebna szklaneczka. Można próbować bez szklanki, ale może być kłopot, trzeba mop wziąć, więc raczej zakładamy, że szklanka potrzebna. Na sam spód, drodzy widzowie, dzisiaj mięta idzie. O. Można być grenadina, można sobie troszeczkę pomieszać jedno z drugim. Następnie mam tutaj taką przydomową kostkareczkę małą dla klientów. Trochę lodu. No, myślę, że styka. O. Tak, teraz trochę tonika. Właściwie nawet nie trochę, tylko sporo tego tonika trzeba dać. O, lejemy sobie.
Ok. I kawę cold brew espresso. Ciach. Zrobię wam zbliżenie, żebyście bardziej zobaczyli, jak to wygląda. Proszę bardzo, kawa cold brew. Ciach. I jedziemy z koksem. Bardzo fajnym tematem jest też grenadina. Bardzo fajnym tematem jest curacao też tak naprawdę. No. I sobie działamy. Jak widzicie, kostki lodu cały czas są, utrzymują się, ponieważ kawa jest po prostu zimna. Warto, żeby tonik był też schłodzony. Im bardziej schłodzony, tym lepiej. O. Jak potrzebujecie ładniejszy kolor, to może być grenadina, jest taka czerwoniutka. Okay. No i tak to sobie wygląda. Taka kawka. Kawa cold brew. O. Dobra. Zapinam z powrotem. Do tego słomeczka też będzie potrzebna, no jakże. I na takie upały po prostu bajka. O, tak jest. Kostki lodu są. I pijemy sobie przez spód, zobaczcie, w ten sposób. O Jezu, jakie to jest dobre. Jakie to jest, o mamo. Co mam wam powiedzieć? Mam taką minę, jak Robert Makłowicz, który sobie coś próbuje. Wiecie, jak on smakuje, nie? Tak samo. Im dłużej ją pijecie, tam kawka idzie sobie niżej, lód się osadza, coraz niżej idzie. I pijecie sobie przez słomkę, przez spód. Dobra, idę przebiorę sobie koszulkę, bo jest gorąco jak cholera. Włączam klimę na minus 50 i pokazuję Wam hokus pokus. Czyli jak naprawić ekspres do kawy w 3 sekundy. Myślę, że wielu serwisantów nawet nie wie, że tak się da. Co dzisiaj zobaczę, jak to jest możliwe. Chodźcie. Dzisiejszy pacjent to Jura E8. Znowu biała, ostatnio chyba z 10 jur białych pod rząd mam. Jakoś tak się składa, że są na przeglądach. Ten ma z kolei usterkę. Ekspres ma kaw około 16 tysięcy. I tutaj robi ekspres taki numer. Zobaczcie, podkładam sobie kubek i robi kawę. Od razu dosypiemy.
I zobaczcie, że nic się nie dzieje. Ekspres pokazuje, że nalewa kawę, a tu nic się nie dzieje. Zatrzymam, bo bez sensu dalej nalewać. A jak wyciągnę ociekacz, to tu jest woda z fusami, widzicie? O, tutaj. Pływa woda i fusy. Co jest tego powodem? Powodem tego jest albo uszkodzona, albo pęknięta uszczelka górnego tłoka. Tak się czasami dzieje w ekspresach. I co wtedy trzeba zrobić? Bardzo fajny i prosty temat, słuchajcie. Wcale nie trzeba w tym konkretnym wypadku ekspresu dawać do serwisu. Tylko wystarczy taką uszczeleczkę za parę złotych sobie kupić. Przesmarować. O, w ten sposób. I zrobić czary-mary. Czary-mary polega na tym, że wkładamy sobie rękę. O, robimy pyk. Terere. Ręce, które leżą, słuchajcie. Pyk. I robię kawę. Proszę bardzo. Leci kawka. Zobaczcie. Tak naprawdę jest to tylko zweryfikowanie usterki, która wynikła w ekspresie, prawda? Teraz, może inaczej. Serwisy, które sobie chcą szybko naprawić ekspresy, uważają temat zamknięty. Większość serwisantów nawet nie wie, że można taką uszczelkę założyć, jak ja to zrobiłem i wszystko śmiga. Natomiast to nie jest prawidłowe, to co ja teraz zrobiłem. Dlatego, że no, trzeba zweryfikować, jaka była przyczyna uszkodzenia tamtej usterki. Tak? Jak masz 16 tysięcy kaw, to nie jest jakaś taka, słuchajcie, taki przebieg, że uszczelka strzela. Jakaś była tego przyczyna. Przyczyn może być kilka. Na przykład klejąca kawa, na przykład jakieś ciało obce gdzieś tam wpadło do modułu zaparzania, coś uszkodziło ten tłok. Może być moduł zaparzania uszkodzony. Może być na przykład pęknięta jedna z prowadniczek modułu zaparzania i wtedy on jest taki skoszony, trochę pod kątem trafia i wtedy ta uszczelka też strzela, prawda? To trzeba zobaczyć, zdemontować moduł zaparzania w ekspresie i sprawdzić, czy Co właściwie się stało, tak? Dlaczego tamta uszczelka ktoś, klient zgubił, bo tej uszczelki w ogóle nie ma, tak jak przyjechał do mnie do serwisu, nie? Tak więc dzisiaj Wam pokazałem to, a może po prostu założenie tej uszczelki, tak, i zrobienie kawy, o, spowoduje, że jak to już będzie normalnie działał, tak? Podczas kolejnych jakby wykonywania kaw i tak dalej. Chciałem Wam tutaj pokazać, że wiele tematów można bardzo szybko naprawić. Jeżeli ma się odpowiednią wiedzę, wie, jak to zrobić. I zna się przyczynę jakby usterki. Natomiast dalsza weryfikacja powinna nastąpić, czyli demontaż modułu zaparzania i po kolei szukanie przyczyny tej usterki. Myślę, że mało serwisantów wie, że można taką uszczelkę zdemontować i założyć tak naprawdę w tym ekspresie bez demontowania modułu zaparzania. Jeżeli zna się konstrukcję ekspresu, nie jest to problemem. Ale powtarzam po raz trzeci czy czwarty. Moduł trzeba w takiej sytuacji zdemontować, bo być może ta uszczelka po prostu strzeliła sobie sama z siebie, bo ma jakieś tam gdzieś, wiecie, łączenie, nie? I jakoś miała, nie wiem, wadę czy coś, po prostu jest to tylko urządzenie i czasem może tak się zdarzyć. Po prostu pękła. Ale że to dobry serwisant, skrupulatny, zawsze dokładnie to oglądnie. Oglądnie sobie górny tłok, zobaczy, czy on jest dobrze wyśrodkowany, czy on się gdzieś nie skasza podczas jak trafia, bo dolny moduł tłok i górny tłok. Jeden wchodzi w drugi, wiecie, żeby zgnieść te kołeczki. Prawda? Jednym z powodów takiego nienalewania kawy jest uszkodzona uszczelka tłoka górnego. Nie zawsze, ale czasami tak. W tym przyczyn może być kilka nienalewania się kawy, prawda? O wiele więcej. Dzisiaj pokazałem Wam uszkodzenie ewidentne uszczelki tłoka górnego. Temat, jak widzicie, prosty do zrobienia, jak to już działa, prawda? Natomiast nie byłbym sobą, gdybym dalej go nie rozebrał i sprawdził, czy wszystko jest z ekspresem w porządku. Czy po prostu była jakaś taka wada, że ta uszczelka po 16 tysiącach pękła, czy może coś innego wydarzyło, może ktoś coś grzebał tam jakimiś śrubokrętami, nie wiemy tego, prawda? W tym ekspresie. Tutaj z historii serwisowej wiem, że ekspres był raz w serwisie, nie moim serwisie. No i to tyle. Także weryfikujemy dalej, zobaczymy, co się stało, dlaczego tak się wydarzyło. Pozdrawiam Was serdecznie, z tej strony byłem ja, czyli Tomasz Bebel z Primocaffe. Hej!